Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Unieśli się gniewem, porwali go z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. Zdarzył się jeden fakt w czasie publicznej działalności Jezusa, który nam dokładnie opisuje święty Łukasz, a który głęboko wstrząsnął sercem Maryi, bo nie tylko zdarzył się w jej miasteczku, Nazarecie, ale okazał się jej już całkiem wyraziście, co w najbliższej przyszłości czekało jej syna. Niedługo po rozpoczęciu działalności publicznej przyszedł Jezus do Nazaretu. W dzień sobotni udał się do synagogi i wstąpił na katedrę, żeby czytać. I otworzywszy księgę, czytał słowa Izajasza. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi. A skończywszy, zamknął księgę i zaczął objaśniać te słowa. Wszyscy utkwili wzrok w syna Józefa, który wśród nich tak długo żył i pracował. Dziwili się jego mądrości, lecz nie mieli ani odrobiny wiary w jego posłannictwo.
Ewangeliści wyraźnie zaznaczają, że dla niedowiarstwa ich nie mógł Jezus uczynić żadnego cudu. To też widząc to, zaczął im wprost wyrzucać ich zatwardziałość i ganić ich niedowiarstwo. I wtedy stała się rzecz dziwna. Nazaret pierwsze podniosło rękę na Zbawiciela. Zapalczywi Żydzi, zamiast nawrócić się, opamiętać na słowa Jezusa, uczuli się urażeni w swej pysze. Wpadli w gniew, rzucili się na Zbawiciela, otoczyli go kołem, chwycili za ręce i prowadzili na szczyt góry, by go stamtąd strącić. Lecz nie przyszła jeszcze godzina Jezusa. Gdy już, już miano go strącić ze skały, ręce Żydów opadły, a on spokojnie przeszedł pomiędzy nimi i odszedł. Przypatrzmy się teraz Najświętszej Matce w czasie tego smutnego zdarzenia. Z jakąż miłością patrzyła na swego syna przepowiadającego w synagodze jej miasteczka. Rozumiała jasno głębię słów, które Jezus czytał, a potem objaśniał. Patrzy na obecnych, a na ich twarzach tylko sama próżna ludzka ciekawość, uśmiech niedowierzania. Potem w miarę słów Jezusa zamiast skruchy, wiary, pojawia się rozdrażnienie, gniew, wściekłość. Porywają się wszyscy ze swych miejsc, powstaje krzyk, hałas. Oczy płoną nienawiścią, z ust sypią się przezwiska. Wyciągają się setki rąk, ścigają Jezusa z katedry, wypadają z nim z synagogi. Serce Maryi omdlewa z bólu, śmiertelnie blada wychodzi za innymi. Wokół wszędzie słychać krzyki, na śmierć z nim, strącić go ze skały. Wśród oszalałej wściekłości wloką Jezusa na górę. Serce matki zadrżało okrutną trwogą. Biegnie, chce wołać, błagać litości, ratować, lecz siły opadają, ustaje.
Do dzisiejszego dnia pokazują miejsce, gdzie Matka Najświętsza wpół zemdlona upadła, przeżywając prawdziwą agonię trwogi o Jezusa. Widziała, że już wyprowadzili go nad przepaść. Serce jej zamierało, że za moment ujrzy straszny widok. I choć potem zobaczyła, jak Żydzi zdumieni i przerażeni wracali, cierpienie jej niewiele się zmniejszyło. Przeżyte chwile, obraz wyciągniętych rąk, nienawistne twarze, pałające oczy, wściekłe krzyki, a wszystko skierowane przeciw jej dziecku, były strasznym dla niej cierpieniem. Więc tak Nazaret przyjęło Zbawiciela, tak przyjęło Jego słowa, tak mu się odwdzięczyło za to, że je wybrał na swe mieszkanie, że tyle trudów w nim poniósł. I scena ta smutna przypominała jego inny zamach, inne krzyki i inne wzgórze, z którego Jezus nie ujdzie, lecz dokona całkowitej ofiary. Świętej Brygidzie objawiła Matka Najświętsza, że przeżywała w tych chwilach tak straszną trwogę i ból, jak później, gdy słyszała potępieńcze krzyki Żydów żądających wyroku śmierci od Piłata na Jezusa. A czy dziś mniej cierpi serce Matki Najświętszej? Ileż z jej dzieci zamiast przyjąć słowa Jezusa, uznać Go za jedynego władcę i Boga swego, szydzi z Jego nauki, jeśli nie wprost występuje przeciw Niemu, to sprzeciwia Mu się całym swym życiem, czynami i postępowaniem.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.